Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, dziesiątego września, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus pyta, czemu to widzisz drzazgę w oku swojego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Powinieneś najpierw usunąć belkę, która jest w twoim oku, abyś później pomógł swojemu bratu usunąć drzazgę, która jest w jego oku. Kochani, przy tej okazji przypomniała mi się pewna bajka, którą spróbuję sparafrazować i opowiedzieć wam swoimi słowami. Mianowicie bajka nosi tytuł Dwa lustra. Pewnego dnia szatan postanowił sobie zrobić niezły ubaw. Skonstruował takie diabelskie lustro. Ktokolwiek spojrzał w to lustro, widział siebie jako szkaradnego, zupełnie nieprzypominającego człowieka. I również to, co piękne w tym świecie, przedstawione było jako coś złego, szkaradnego i mrocznego. Natomiast to, co złe, było przedstawione jako coś bardzo przyjaznego i wcale nie niosącego z sobą żadnych niebezpieczeństw. Szatan wędrował przez cały świat, każdy mógł się przejrzeć w tym lustrze, przeglądał rzeczywistość i wszystko było wykrzywione i nieprawdziwe. Szatan nieźle tym wszystkim bawił się kosztem ludzi, którzy patrząc w to lustro doznawali przerażenia. I pewnego dnia, kiedy tak bardzo się śmiał z tych swoich wyczynów, lustro wyleciało mu z rąk, upadło na ziemię i roztukło się na miliony kawałków. Nie wiadomo skąd zerwał się jakiś taki gwałtowny wicher, który powiał te wszystkie kawałki na różne strony świata. Niektóre z tych małych kawałeczków były tak małe, że były mniejsze od ziarnka piasku. Wpadały ludziom do oczu i ludzie, patrząc na tę rzeczywistość, widzieli ją zupełnie inną niż tak naprawdę była. Widzieli wszystko jako złe, jako szkaradne, nie widzieli już dobra w drugim człowieku, nie potrafili podziwiać piękna. Wszystko było mroczne i beznadziejne. Panu Bogu bardzo się to nie podobało. Postanowił, że ześle swojego syna, swoje odbicie, swój żywy obraz. I pomyślał sobie, on przyjdzie i pomoże ludziom, aby odzyskali takie prawdziwe, właściwe spojrzenie na ten świat i na drugiego człowieka i na siebie. I kiedy to Boże lustro pojawiło się na ziemi, każdy, ktokolwiek spojrzał na swoje odbicie, znów widział taki obraz, jakim widział Bóg Ojciec, jakim go Pan Bóg stworzył. I proszę sobie wyobrazić, że ludzie odzyskiwali radość, nadzieję. Nawet ci, którzy przeżywali różne trudności, okazywało się, że kiedy spojrzeli z perspektywy tego lustra, zobaczyli, że to nie jest sytuacja zupełnie beznadziejna, że dadzą radę przejść nawet przez największe trudności. Ale byli też tacy, którym się to bardzo nie podobało. Postanowili, że stłuką to Boże zwierciadło, że zabiją Syna Bożego. I tak się stało.
To Boże lustro roztłukło się na wiele kawałków i również trafiło do oczu wielu ludzi, którzy zaczęli inaczej dzięki niemu widzieć tę rzeczywistość. I kiedy kawałki tego lustra dostały się do ich oczu, oni mogli zupełnie inaczej patrzeć na tę rzeczywistość. Widzieli w drugim człowieku brata, siostrę. Widzieli piękno tego świata, który Pan Bóg nam ofiarował. I również patrząc na swoje odbicie, widzieli taki obraz, jakim go stworzył sam Pan Bóg. Nie wiem, czy podobała wam się ta bajka, ta przypowieść, ale na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Uświadomiła mi i przypomniała, że są tacy ludzie, którzy patrząc na tę rzeczywistość, rzeczywiście ją zniekształcają. Potrafią wybiórczo wybierać i patrzeć na to, co jest złe, nie widząc zupełnie dobra w drugim człowieku, nawet w sobie, czasem poniżając siebie, albo czasem w sposób niewłaściwy patrząc na siebie, wyolbrzymiając swoje zasługi i swoje walory. Pan Jezus pragnie, aby nasze spojrzenie było właściwe, abyśmy potrafili widzieć dobro w tym świecie, w drugim człowieku, abyśmy nie skupiali się tak bardzo na tym, co złe, bo to, co złe, zazwyczaj jest bardzo krzykliwe, ale żebyśmy zachwycali się tym, co jest piękne i dobre. Doświadczenie pedagogiczne mówi, przynajmniej mi tak powiedziało, że dzieciaki, które się chwali, na przykład ktoś ładnie rysuje, ktoś ładnie śpiewa, ktoś ładnie tańczy i pochwalisz, powiesz, o, jak ładnie rysujesz. Okazuje się, że ta pochwalona cecha dynamiczniej się rozwija niż pozostałe, które równe, równie były dobre. I myślę, kochani, że powinniśmy takim dobrym wzrokiem patrzeć na drugiego człowieka, na ten świat i patrzeć na siebie. Byśmy dostrzegali również Pana Jezusa, który przyszedł na ten świat, który nauczył nas takiego dobrego, Bożego spojrzenia. Nie wiem, kochani, czy macie takie wrażenie, kiedy rozmawiacie z kimś i ktoś patrzy wam głęboko w oczy i myślicie sobie, jakie te oczy są mądre, jakie są dobre. I rzeczywiście takie dobre spojrzenie, kiedy ktoś zauważa was, nie odwraca swojego wzroku, ale zauważa was, to jest właśnie piękne. Pan Bóg na nas również patrzy, ale nie w tym celu, żeby nas ścigać, żeby na, patrzeć na nasze błędy, ale po to, żeby nas doglądać, żeby, żebyśmy mogli w Jego oczach kwitnąć. I dlatego, kochani, również patrzcie na siebie takim dobrym, Bożym wzrokiem. Nie starajcie się szukać tego, co jest złe, ale tego, co dobre. Wyrzućcie te wszystkie belki z waszych oczu. Postarajcie się, żeby pomagać również innym, wyjmować te drzazgi, po to, żeby również ich wzrok był taki bardziej klarowny i piękniejszy. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.